Siemanko, siemanko, witam wszystkich serdecznie. Sobota, 8:50 rano i zaczynamy dzień od zakupów. Dzisiaj obowiązek zakupów spadł mi na głowę, bo Paulina jest w pracy i jadę to wszystko szybko sam ogarnąć. Rozglądam się tutaj, bo miałem gdzieś tu łyżkę do butów, a jest tutaj. Nie lubię ubierać butów bez łyżki, bo nie lubię, z łyżką jest wygodniej. Taką łyżką jakbym w łeb komuś przypierniczył, to mogłoby być źle, bo jest metalowa, nie? Te plastikowe używałem, zawsze się łamią. Drewnianą też połamałem. Metalową jeszcze nie połamałem, czasami ją trochę skrzywię, nie? Dobra, to szybko buciki. Fajna pogoda dzisiaj się robi, także nie trzeba kurteczki ubierać. T-shircik, koszula. I lecimy. Lecimy na spożywkę. Zobaczymy, co się dzieje w Holandii na zadupiu. Dobra, jesteśmy. Lubię z rana, bo jest mało ludzi. Zobaczcie, parking prawie pusty, bo o 12 to będzie pełne, zapełniony cały i to jest takie małe centrum w okolicy, w której mieszkam, 3 km muszę przejechać autem i tu mam dwa supermarkety, Coop i Aldi, nie? I tutaj się zaopatrzę i tam dalej jest takie małe centrum, jakiś warzywniak, takie rzeczy. Także dobra, szybko ogarniamy zakupy i zaraz się widzimy, zobaczymy, co tam się dzieje. Pogoda coraz piękniejsza dzisiaj się robi, oby słonko nam świeciło. A więc jestem z powrotem i tak na szybko Wam pokażę tylko, ile zapłaciłem, bo wiem, że dużo ludzi, jak pokazujemy z Oharą ceny, to właśnie mówią, że fajnie, bo sobie porównują. Ja nie będę tu wymieniał wszystkiego, co kupiłem. Pokażę Wam tylko z grubsza, co tu mam. Pół kilo wołowiny, pół kilo szormy z kurczaka, kilogram piersi z kurczaka, dwie lasagne, serki wiejskie, ogórek, cukinia, pomidory, ser w kostkach, brokuł, ciasto, serki wiejskie, kawa, maszynka do golenia, lasagne, szynki, jakieś pieczywo, krosanty, masło, sałatka, ser żółty, słodycze i zgrzewka wody. Takie zakupy, można powiedzieć, że powiedzmy ryż mam, no wszystko jest, nie? Tam resztę rzeczy mam. Kupiłem tylko to, co było potrzebne i zapłaciłem, zaraz Wam powiem. Gdzieś tu miałem, o tutaj jest, dobra. I zapłaciłem, widzowie, za te wszystkie zakupy zapłaciłem 77 euro, nie? Także myślę, że spoko. Jest trochę drożej niż było kiedyś, ale nie ma jeszcze tragedii, nie? 77 euro. Zakupy powiedzmy na takie 5 dni, dobra? Na dobre 5 dni. Jeżeli chodzi o spożywkę, nie? Śniadanie, obiad, kolacja, bo chleb mam, to chleba nie kupowałem. No tak informacyjnie, 77 euro wyszły mnie takie średnie zakupy, nie? Bo wiadomo, nieraz trzeba dokupić więcej rzeczy, to tak tygodniowo na dwie osoby wychodzi 100 euro, czasem 110. Tak przeważnie od 80 do 110, 120.
Tygodniowo euro tracimy na spożywkę, nie? Bo czasem trzeba jeszcze dokupić jakieś inne rzeczy, powiedzmy mleko, czy coś, czego tutaj nie ma, a mam w lodówce, nie? Także takie zakupki 77 euro, dobra. Fajna pogoda jest, idziemy napić się kawy. Takie poranki to ja lubię. 10 godzina już po zakupach. Kawusia. Smak kawy o poranku. Co ja tu mam? Słuchajcie. Holenderska drożdżówka. Słuchajcie, wygląda tak. Budyń, rodzynki, taki zawijany rogal. I śmieszna nazwa, bo ogólnie u nas to się nazywa drożdżówka. Przepraszam, zahaczył mi tutaj adapter. Drożdżówka. A u nich nazywa się to Broodje Coffee. Coffee Brood. Broodje Coffee się nazywa. Jak jest napis, to pisze Broodje Coffee. Broodje to znaczy bułka, a kawa to kawa, nie? Czyli jak sobie, tak byśmy przetłumaczyli dosłownie na polski, no to nie wiem, bułka do kawy. Całkiem spoko. Podobna w smaku do naszej drożdżówki z budyniem. No i fajnie. Fajnie tak sobie od czasu do czasu lubię sobie tak samemu posiedzieć z samym sobą, że wstaję sobie rano, nikogo nie ma. Nigdzie nie wychodzę, później tak jadę do kumpla. Ale fajnie jest czasem tak spędzić dzień z samym ze sobą. Spędziłem dzień sam ze sobą. No, może taki będzie tytuł. Chodzi o to, że ja ogólnie jestem towarzyski, lubię imprezować, lubię wychodzić do znajomych, ale czasem przychodzi taki dzień, że lubię sobie posiedzieć sam. Nawet nigdzie nie wychodzić do znajomych, posiedzieć w domu, pomyśleć, porozkminiać, porobić jakieś rzeczy, które lubię. I tak to wygląda, nie polucha? Spędziłem dzień z Poli, o może z Poluchą spędziłem dzień. Tak ogólnie luzik, nie? Ogólnie jest luzik, fajna pogoda. Jadę zaraz do ziomka po rybkę. Zaraz wam pokażę, jaką rybę przywiozę. Czy to mrożona ryba, chyba łososia, coś tam ma mi coś tam dać po prostu i jadę to odebrać i zaraz wam pokażę. I co później będę robił, to jeszcze nie wiem, ale chyba będę siedział w domu, jak wrócę. A, ma wpaść jeszcze kumpel później. Ma wpaść kumpel. No zaraz, no. Nie będę cię brał na kolana, tu jest mikrofon, wszystko poszarpiesz. Natręcie mały, czorcie mały. Dobra, dopijam kawę, widzowie, i lecę po tą rybkę, nie? Zobaczymy, jak tam dzień się potoczy, bo dopiero jest 10 rano, a mam zamiar trochę ponagrywać dzisiaj. Dzień z mojego życia, nudnego życia. No i tak, mordeczki, lecimy sobie. Lecimy sobie do miejscowości aktualnie Emmeloord. Jeszcze mamy jakieś 13 km i za chwilę będę na miejscu. Piękna, piękna pogoda jest. Lekki wiaterek dzisiaj, nie? Ale optymalnie, jak ja to mówię, jest optymalnie.
Dobra, jestem z powrotem i tutaj możecie sobie spojrzeć, jakie mam rarytasy. Tak, dorsz, łosoś, dwa kawałki łososia. Takie dwa kawałki łososia w sklepie 9 euro. Dorsz też jest dobra ryba. I to jest taki stek z tuńczyka, tego jeszcze nie jadłem. Niby na patelnię się rzuca i masz takiego steka. I tu dwie w panierce, jedno to jest jakiś sochofilet, coś takiego. Te dwie się robi na głębokim oleju. Wiadomo, łososia według uznania i... Kurczę, wyleciało mi z głowy. I dorsza według uznania, nie? Ja to ryby lubię, jem często rybkę smażoną, wędzoną. Piszcie, co wy sądzicie na temat ryb. Lubicie rybki, czy nie lubicie? Nie samym fast foodem człowiek żyje. Powiem wam, że nie wytrzymałem i wrzuciłem bestię na ruszt, a dokładnie na głęboki olej. Pięknie się usmażyła. Ja wiem, ja wiem, głęboki olej, panierka, niezdrowe, ale smakuje zajebiście taka rybka. Robimy sobie testa. Zajebista. Smakuje jak lekkerbek. Normalnie z budki. Holendrzy uwielbiają ryby. Obżerają się rybami. No a znajomy ma dojście. I czasem mi odpali parę rybek. Ale naprawdę dobre. Muszę sprawdzić, co to jest za ryba. To jest po holendersku mówią jako sochol, scholfilet, sochol filet. Coś takiego. Muszę to sprawdzić. Jak to znajdę, to wam gdzieś tu wrzucę napis, co to jest za ryba. Po polsku, bo nie wiem naprawdę. Wiem, że dorsz to kabeljauw, ale to soho filet to nie wiem, co to jest. Standardowo dodałem sobie soli i pieprzu. Ale zawsze jak kupuję w tych gotowych budkach, to nie mają taką zajebistą przyprawę do ryb. Muszę ją wyczaić właśnie, bo jest naprawdę dobra do rybek. Nie wiem, jak można nie lubić ryb, naprawdę. Naprawdę nie wiem. Kurczę, jak do tego podejść. Petarda, widzowie. Tak mija dzień. Paulina już dawno wróciła, siedzi w salonie. A ja sobie kosztuję rybkę na świeżym powietrzu. Nie, no, naprawdę jest dobra.
Dzięki stary, było dobre. I tak sobie siedzę. Już te kwiaty kwitną. Mecz u mnie na wsi jest, bo tam jest boisko. Pięknie to wygląda wszystko. Sorry, że tak nogi sobie wyłożyłem na stole, ale jak to się mówi, jestem u siebie. No nic, pomału będziemy kończyć ten odcinek, bo zaraz przyjeżdża do mnie kumpel. Muszę z nim skoczyć w jedno miejsce, tak jak wam mówiłem. A tak spędziliście sobie dzień ze mną. Dzień ze mną, dzień spędziłem sam ze sobą. A jeszcze jedno, kiedyś ktoś się pytał, czy mam okna pomalowane na biało. One nie są pomalowane na biało, tylko to jest biała roleta, nie? Tak jakby co. Dobra, trzymajcie się i do jutra, widzowie. Pozdrawiam serdecznie.